Gość poranka.
Witam serdecznie, przed mikrofonem Michał Siedlecki. Dziś moim Państwa gościem poranka jest Andrzej Krymow, podróżnik, osoba, która no, dużą część świata już zwiedziła. Witam serdecznie.
Cześć, dzień dobry Państwu.
Spotkaliśmy się ponownie na naszej antenie. Poprzednim razem, kiedy byłeś u nas w studiu, rozmawialiśmy generalnie o tym, jak to się zaczęło, że odmieniłeś swoje życie i zacząłeś podróżować. Teraz tych doświadczeń chyba wyprawowych masz więcej. Wróciłeś do Polski, wróciłeś do Płocka. Na jak długo?
W Płocku będę przez tydzień tylko, co prawda, ale w Polsce jestem już od trzech tygodni i no i będę jeszcze tydzień. I zaczynam swój sezon europejski, bo jak jestem w Europie, to dużo czasu spędzam na żaglach w Grecji, w Chorwacji i tam zaczynam wyjeżdżać z różną fre- frekwencją, ale w Europie, bo to chyba pytasz, będę do września.
Do września.
Tak.
Jak długo byłeś poza granicami naszego kraju?
Mój ostatni wyjazd to było sześć miesięcy. Sześć, równe sześć miesięcy. Wyjechałem na początku października, wróciłem teraz na początku kwietnia i, i sześć miesięcy spędziłem w Ameryce Południowej.
Jak Polska wygląda z perspektywy takiego podróżowania?
Pierwsze wrażenie jest bardzo pozytywne i trafiłem na fajną pogodę, gdy taka wiosna prawdziwa przyszła. Dni już są trochę dłuższe. W Kolumbii, gdzie spędzam najwięcej czasu, jest dwunastogodzinny dzień, dwunastogodzinna noc, tam jest blisko równika. I jestem przyzwyczajony, że osiemnasta, szósta rano to jest rytm nocny, szósta rano, osiemnasta to dzienny, a tutaj już te dni są dłuższe. I, i, i robi. Po sześciu miesiącach już się przyzwyczaiłem i jak tutaj ten dzień jest trochę dłuższy, to to jest fajne. Ładne zapachy kwitnących drzew, wiesz, no nie, ja to bardzo lubię i ta wiosna trafiłem super. Niestety po krótkim czasie ta pogoda się zmieniła i już tak, tak ładnie nie było.
Czego ci brakuje w Polsce, jeśli tutaj jesteś, za czym, za czym tęsknisz?
Eee...
Pewnie za temperaturą.
Tak, tak, no, no tak, natomiast ja tutaj od rowerzystów się nauczyłem, że nie ma złej pogody, są źle ubrani ludzie i, i tak teraz, wiesz, no przyjechałem do ciebie na motorze, nie jest za ładnie, ani, ani nie zmarzłem, ani nie było nieprzyjemnie, jest fajnie. E, więc e, temperatura to jest jedna rzecz. E, przykro mi, bo trochę uśmiechu mi brakuje, wiesz, u ludzi, trochę życzliwości. Ta agresja, nie chcę mocnych słów używać, natomiast ludzie są trochę mniej życzliwi dla siebie niż w Kolumbii na przykład, gdzie tak trochę bardziej machają ręką, trochę mniej się przejmują rzeczami, które tak naprawdę nie mają wielkiego dla nich wpływu, to nie podnoszą sobie aż tak bardzo ciśnienia, wiesz, a tutaj parę razy widzę, że ludziom sobie podnoszą, podnoszą sobie ciśnienie i nawet ludziom dookoła, bo to się robi, wiesz, tak, to tego mi trochę brakuje, takiego uśmiechu, takiego trochę, wiesz, jesteśmy tu wszyscy razem, stwórzmy sobie jakąś fajną atmosferę i uśmiechajmy się do siebie, a nie tak w kółko, wiesz.
Będzie się nam żyło lepiej, tak?
No, no ale nie chciałbym, wiesz, jakichś takich, takich populistycznych <laughs> haseł głosić, ale, ale mam, mam nadzieję, że rozumiesz, o co mi chodzi, no.
Ale tak. <laughs> Tak. Dlaczego Kolumbia?
E, no to tak jak wtedy rozmawialiśmy, opowiadałem ci, że pewien przypadek mnie tam przez Australię popchnął i, i tam wylądowałem.
Mhm.
E, To jest coś, co czujesz. Coś, co czujesz. Wcześniej i później zwiedziłem różne inne kraje na różnych kontynentach i nigdzie się nie czułem, wiesz, w połowie tak fajnie jak w Kolumbii. Ja tam po prostu jestem i jest mi dobrze.
Można powiedzieć, że czuję się tam jak w domu?
Tak, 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 tak. Zdecydowanie e, bardziej mi jest szkoda wyjeżdżając z Kolumbii, wracając tutaj, niż jadąc do Kolumbii. To jest tak na odwrót. Tak, tak. Czuję się tam absolutnie jak w domu, a udało mi się przez te e, już czwarty rok leci zbudować e, no, taką grupę przyjaciół, która trochę mnie zaadoptowała. Jestem trochę jak w rodzinie, mam z kim spędzać święta, takie wiesz, dni rodzinne. Zresztą, co interesujące, to oni się poznali z moją mamą tam przez um, te Skype'y i inne komunikatory i to, i to jest tak, że zaczynamy się już tak w ogóle jak rodzina dogrywać. Moja mama ma tam zaproszenie, wiesz, i tak dalej.
Są jakieś jeszcze po takim czasie bariery, które odczuwasz przebywając w Kolumbii? Coś, nie wiem, problemy w komunikacji, problemy w rozumieniu pewnych, pewnych kultur, pewnych naleciałości?
Nie, nie. Ja się tylko łapię na tym, że jako Europejczyk to jestem piekielnie spięty. I to, co przed chwilą powiedziałem, że chciałbym, żeby tutaj było więcej tej życzliwości, radości, uśmiechu, luzu, to, no to ja się tego uczę w Kolumbii i nadal jestem najbardziej spiętym gościem w mieście, nie? Po prostu jak, jak oni no, no przechodzą do porządku dziennego na tym, że ktoś zablokuje skrzyżowanie i zanim wysiądzie, to jeszcze sobie pogada z tej taksówki, z tym taksówkarzem, wyda resztę, tam ich nie trąbnie nawet. Oni wszyscy jakoś tak, wiesz, mają czas, a my mamy zegarki.
Mm.
I, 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 I to jest taka główna rzecz, że ja się jej uczę, próbuję, ale to nie jest łatwa, łatwa droga i po prostu czasem, a jeszcze jak się spieszę, to już w ogóle. Nie, nie lubię się nadal spóźniać. Byłem przed czasem?
Mhm.
Byłem. E, a w Kolumbii to, to, to w ogóle nie, nie ma takiego pojęcia, jak być na czas. Nie? Ja nadal nie mogę się do tego przestawić. To są takie jakieś różnice kulturowe, gdzie...
Nie do przeskoczenia chyba troszkę już.
E, no mam nadzieję, bo ja lubię być na czas, nie? Ja lubię być tak, jak powiedziałem, także mam nadzieję, że nie przeskoczę, bo jak wtedy tu wrócę, to już w ogóle ktoś mnie, wiesz, ukatrupi. No.
No i przeprowadzenie audycji radiowej byłoby, byłoby cięższe, tak jest.
No.
E, powiedziałeś nam przed anteną, że poznałeś to miejsce lepiej niż miejscowi. Skąd to się wzięło?
Ech, to nie jest moje tylko zdanie, że znam Kolumbię lepiej niż Kolumbijczycy.
Mhm.
To się bierze z tego, że Kolumbia ma niestety krwawą historię. Ostatnio był popularny serial, nadal jest, tam bardzo dużo ludzi go ogląda i w kółko mi zadaje pytania. No on jest oczywiście fabularyzowany, ale oparty na pewnych faktach, no i tam było krwawo. E, tam było na tyle krwawo, że jeszcze dekadę temu moi koledzy, no nie był im obcy dźwięk karabinów gdzieś tam na drodze. Tak na to wyobraź sobie, jedziesz z Płocka do Warszawy, a tam się strzelają po dwóch stronach drogi, nie? A ty jedziesz z rodziną.
I było bardzo niebezpiecznie. E, teraz to się zmieniło. Ja zrobiłem przez te sześć miesięcy dwadzieścia tysięcy kilometrów po Kolumbii na motocyklu. E, z różnymi grupami, z różnymi ludźmi. Nie mieliśmy nawet cienia jakiegokolwiek zagrożenia. Nigdy nic się nie stało, co by wzbudziło niepokój. Dużo moich gości, którzy do mnie przyjechało, e, chce wrócić z, rodzi- z rodzinami do Kolumbii, e, a niektórzy już, już to zrobili. To mówię dlatego, że mieli poczucie bezpieczeństwa absolutnie. Natomiast w związku z tym, że było tak niebezpiecznie jeszcze dziesięć lat temu, to Kolumbijczycy nie podróżowali. A to nie było rok czy dwa, tylko to długie dekady się utrzymywało, bo status wojny domowej w Kolumbii jest datowany tam chyba na lata pięćdziesiąte i on do dziś trwa, tak naprawdę nie, nie został ustalony rozejm. Wcześniej było bardziej krwawo, teraz jest trochę, jest dużo bezpieczniej, natomiast z tego wynika, że jak ja już tam wylądowałem, to już było bezpiecznie. A do tego, że mam naturę przemieszczacza, podróżowania, wiesz, to, to, to mnie kręci. Kupiłem motor i zacząłem jeździć, no to ten kraj zacząłem poznawać. Już jak w tym roku zrobiłem dwadzieścia tysięcy, w zeszłym też parę, no to tak już trochę przejeździłem i mało jest dróg, których nie widziałem jeszcze w Kolumbii. E, natomiast w świadomości Kolumbijczyków e, boją się przemieszczać, tak? Ich dziadkowie, ich rodzice, oni zostali wychowani w tym e, duchu, że jeżeli chcesz przelecieć z dużego, przedostać się z dużego miasta do dużego miasta, na przykład z Bogoty do Medellin czy na odwrót, to bierzesz samolot. Nie, nie jedziesz autem.
Mhm.
Także bardzo często, w zasadzie za każdym razem wzbudzam podziw w Kolumbijczykach, kiedy mówię, że ja tu przyjechałem na kołach do was. Ale jak to?
Dwóch.
Tak, jeszcze na dwóch to już w ogóle, nie?
Jak wygląda świat z, e, tamten świat z motocykla?
No pięknie, pięknie. Tutaj to uważaj, bo jak <laughs> zacznę opowiadać, to nie będę mógł skończyć, musimy przerwać. E, przede wszystkim, tak jak wspomniałem, Kolumbia leży na równiku. To jest strefa zwrotnikowa, e, jest gorąco e, i w związku z tym, że są tam Andy, góry bardzo wysokie, bo najwyższy szczyt do pięć tysięcy sześćset chyba ma, to możesz sobie wybrać klimat, na którym chcesz w danym momencie przebywać. Sama Bogota jako stolica leży na dwa tysiące sześćset metrów. Hiszpanie, którzy podbijali tereny obecnej Kolumbii, odkryli te miejsce jako teren wyschniętego jeziora, to jest taki płaskowyż, bo było im za gorąco po prostu niżej. Natomiast jak jesteś w Bogocie, to dwie godziny dzielą cię do, takiej, do, do wysokości trzystu metrów nad poziomem morza, gdzie jest całym rokiem tropik, wiesz, i leje się z ciebie i, i, i tak na weekend wyskoczyć, to jest dwie godzinki, wiesz, zjechać z gór po prostu i tam już są, wiesz, domy z basenami, upały, natomiast tak do codziennej pracy to tak w Bogocie utrzymuje się temperatura około osiemnastu stopni, trochę cieplej niż my mamy teraz, nie? Czasem słonecznie, czasem nie, ale zawsze, zawsze ciepło.
Mhm.
Ech, mówisz, że jesteś fanem przemieszczania e, świata na dwóch kółkach.
Tak.
Gdzie chcesz jeszcze na nich dojechać?
E, no, na pewno Azja. To, i, tylko że...
Jest to realne, żeby przyjechać z Europy do Azji motocyklem?
Oj tak, tak, tak. Jest, to to jest akurat już wielokrotnie przejechane i z tym nie ma najmniejszego problemu, to tylko czas i czas jest do tego potrzebny.
I czas, tak.
<laughs> E, mam już doświadczenia z Kirgistanem i z Kazachstanem. Natomiast chciałbym, jakbym miał taką prywatną wyprawę sobie odbyć, to chciałbym Wietnam przejechać, bo dużo dobrego słyszałem. Tajlandię bym chciał zobaczyć, dużo dobrego słyszałem przede wszystkim o ludziach. To mnie interesuje, no bo to, to ciepło tu i tu, troszeczkę inna ta przyroda będzie. Natomiast e, chciałbym, chciałbym poznać te miejsca, także myślę o Azji, tak.
Tego ci życzyć?
No jasne.
W takim razie tego życzę ja i pewnie nasi słuchacze, a ja dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Gość poranka.